Pokażę, jak naprawić problem z Wi-Fi na Samsung Galaxy S dwadzieścia pięć plus. Pierwszą rzeczą, którą możesz zrobić, to przejść do ustawień, połączeń, Wi-Fi i je wyłączyć, a potem włączyć. Następnie sprawdź, czy sieć, do której próbujesz się połączyć, jest w ogóle dostępna. Zamierzam połączyć się z tą siecią, ponieważ jeszcze się nie połączyłem. Szczerze mówiąc, po prostu wprowadzę hasło i kliknę połącz. A teraz jestem połączony. Jak widać, jeśli nadal nie jesteś połączony, to możesz kliknąć na trzy kropki tutaj. Ustawienia zaawansowane, zarządzaj sieciami i kliknij na sieć, z którą jesteś połączony, ale nie ma internetu, lub sieć, która nie jest widoczna. A jeśli nie możesz jej tutaj znaleźć, poszukaj w ustawieniach połączeń, wtedy powinieneś ją tutaj znaleźć. Jeśli byłeś z nią połączony w przeszłości, upewnij się, że automatyczne łączenie jest włączone. U, spróbuj ponownie się z nią połączyć, a jeśli to nadal nie działa, kliknij zapomnij. Następnie wybierz sieć, z którą chcesz się połączyć, wprowadź jej hasło, kliknij połącz mm, i sprawdź, czy się łączy. Jeśli to nadal nie działa, następnie spróbuj zrestartować router, na przykład odłączając go od źródła zasilania, czekając chwilę i podłączając go z powrotem. Jeśli to nadal nie działa, to są jeszcze dwie ostatnie opcje. Najpierw zrestartuj swój telefon, naciśnij przyciski zasilania i zmniejszania głośności, dwukrotnie kliknij wyłącz. Następnie zamierzam przytrzymać przycisk zasilania przez około piętnaście sekund. Puść go, gdy logo Samsunga pojawi się na ekranie. A teraz możesz po prostu odblokować swój telefon i spróbować. Powtarzam kroki, które wcześniej wykonałem, więc możesz po prostu obejrzeć wideo jeszcze raz i powtórzyć te kroki. Jeśli to nadal nie działa, to jest ostatnia rzecz, którą możesz zrobić, to przejść do ustawień, zarządzanie ogólne, zarządzanie, reset. Zresetuj ustawienia Wi-Fi i Bluetooth, zresetuj ustawienia, a teraz zapomnij o wszystkich Twoich sieciach Wi-Fi. Możesz przejść do połączeń Wi-Fi, upewnij się, że włączone i połącz z wybraną siecią Wi-Fi i kliknij połącz i to wszystko na dzisiaj. Nie zapomnij polubić i subskrybować. Do zobaczenia następnym razem.